Siemanko, widzicie, dzisiaj wam pokażę rybkę, nie wiem, jak się nazywa, ale bardzo piękna, zobaczcie sobie brzuszek. Nie wiem, jak się nazywa, możecie w komentarzach napisać, jak ta rybka się nazywa. Teraz wam pokażę, jak pod mostem zrobić most, znaczy takie sobie przejście. Chodźcie. Troszeczkę będzie trzeba tutaj uważać, bo to stromo. O Jezu. Oła, kujące tu są pokrzywy, to trzeba też być odkurem. Teraz zejdziemy sobie troszeczkę. Jak widzicie, to jak głęboko jest. Kamienie nawet się już chowają pod wodę, ale to się nic nie stało. Zimna woda fest, bardzo mocno. O! Ktoś mi zrzucił z mostu kamień. Ostatni kamyczek. Jak coś, opublikujcie mój kanał. I jeszcze opublikujcie, dawajcie komentarze na grupo social. Tutaj jeszcze, jak coś, piszcie w komentarzach, jak to wyszło, czy fajnie, dajcie łapkę w górę. Jak coś się wam nie podoba, to w komentarzach piszcie. Do zobaczenia.